Witam Was wszystkich serdecznie na kanale Golden Maniek, witajcie. Ja dzisiaj jestem nad Tamizą, przyszedłem dograć materiał e, jeszcze do e, niedzielnego odcinka, czyli chciałbym coś jeszcze dograć z Tamizy, co udało mi się znaleźć i Wam to pokazać oczywiście w niedzielę. Ale też również przyszedłem nagrać takie małe ogłoszenia duszpasterskie, czyli informacje odnośnie konkursu, co, gdzie, jak i kiedy, kiedy się będzie rozwiązanie tego konkursu i wszystkie inne informacje. Także zostańcie ze mną, powiem Wam, bo będzie się działo, będzie dodatkowa nagroda, która rozwali system. Jak to sponsor powiedział, zaczęliśmy grubo i skończymy grubo. Także zapraszam do oglądania, ja zaraz Wam wszystko wyjaśnię, kiedy odbędzie się losowanie i tak dalej. A ja na chwilę zajmę się brzegiem Tamizy, no bo mało czasu, dwie godzinki, dwie godzinki na to, żeby poszperać. Jak później będę wracał do samochodu, to dogram materiał odnośnie losowania. Także zapraszam do oglądania. Hejka! Siemaneczko, witam Was wszystkich. Ja już jestem po kopaniu na Tamizie. Coś tam powychodziło. Oczywiście materiał z Tamizy i z pola zobaczycie w niedzielę o poranku, czyli tam będzie ósma trzydzieści polskiego czasu, także serdecznie Was zapraszam. Zobaczycie również, co się wydarzyło na polu, że Maniek chodzi ze śliwką pod okiem. <laughs> Było fajnie, było śmiesznie. No, ale Maniek dzisiaj konsekwencje są. Także serdecznie Was zapraszam oczywiście na niedzielny odcinek. Co do e, konkursu, co do konkursu, słuchajcie, no wielkimi krokami zbliża się już finał w niedzielę. E, odpalimy live'a, zaraz Wam o tym wszystko powiem, bo dużo osób pisało też na temat e, tego, że nie dostało numerku pod, e, pod komentarzem na Facebooku i na Instagramie. Tak, e, słuchajcie, po pierwszym chyba czy po drugim dniu tych komentarzy spłynęło naprawdę, naprawdę dużo, więc stwierdziliśmy ze sponsorem, że niestety no nie będziemy w stanie napisać wszystkim fizycznie tych numerków. Przerosło chyba to <laughs> do nasze, nasze oczekiwania. No i stwierdziliśmy, że będzie to wszystko losowane na live'ie w niedzielę, na który Was serdecznie zapraszam na godzinę osiemnastą czasu polskiego, angielskiego siedemnasta. Będzie live na żywo w firmie A T D Scaffolding. Jadę do, do, do sponsora, tam zrobimy live'a na żywo i każdy będzie, będą losowane nagrody z YouTube'a, z Facebooka i z Instagrama za pomocą generatora komentarzy. Także serdecznie Was zapraszam. Mało tego, sponsor, tak jak już Wam wspominałem wcześniej, tak jak powiedział, zaczęliśmy grubo i skończymy grubo. Będzie możliwość podczas live'a wykupić sobie los, aby wziąć udział w losowaniu nowego wykrywacza X P Deus. X P Deus z cewką jedenastką, trzydziestką piątką H F, z panelem, ze słuchawkami, także funkielnówka X P Deus będzie można wygrać. Co trzeba zrobić? Wystarczy, że podczas live'a wpłacicie donate'a w wysokości pięciu funtów, pięciu euro albo dwudziestu pięciu złotych, złotych, albo jakąś tam równowa-, większą sumę, wtedy dostaniecie po prostu los. Każdy los to jest koszt pięciu funtów. I ten los weźmie udział w losowaniu na sam koniec e, X P D U S A. Także ja Was serdecznie zapraszam. Kto ma ochotę wziąć udział w tej zabawie, kurde, wpłacacie donata podczas live'a i otrzymujecie numerek, który bierze udział w losowaniu. Nagrody zacne, nagrody zacne. Powiem Wam szczerze, że chyba na YouTube'owym takim wykopkowym oczywiście kanale jeszcze takich nagród nie widziałem. Także mega się cieszę. Sponsor albo grubo, albo wcale. Pokazał, kurde, naprawdę na co go stać. Także co? Jeszcze raz. Filmik wpada w niedzielę o poranku, a w popołudniu godzina osiemnasta czasu polskiego, siedemnasta angielskiego. Odpalamy live'a. Odpalamy live'a u producenta w biurze i będziemy losować trzy nowe wykrywacze Nokta Makro Simplex, trzy pinpointery oraz nagrodę specjalną, czyli na zasadzie takiej loterii. Kto będzie miał ochotę, może wpłacić dotację i będzie brał udział w losowaniu X P D U S A. Przypominam, abyście sprawdzili, czy wykonaliście to, co trzeba było zrobić, żeby później nie było rozczarowań, bo mówię, w tych generatorach komentarzy nadgorliwych będziemy usuwali, czyli komentarze zdublowane będą usuwane. Na Facebooku sprawdźcie na stronie sponsora, czy udostępniliście jego stronę, czy napisaliście komentarz, czy polubiliście, żeby później nie było jakichś niespodzianek, że ktoś tego nie zrobił, a będziemy to sprawdzać. Także zapraszam również do subskrypcji tego kanału, kliknięcia tego dzwonka, aby być na bieżąco, żeby Was ten live nie ominął. Pamiętajcie, będzie, będzie się działo. Jeszcze raz, trzymam, trzymam za Was kciuki oczywiście i widzimy się już w niedzielę. Nie przeciągam. Miłego, e, miłego piątku Wam życzę, miłego weekendu. Trzymajcie się i do zobaczyska. Hejka.